pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku podczas kontrolnego wiercenia w szybie numer jedenaście na radzieckim polu gazowym doszło do poważnego incydentu. Doszło do eksplozji. Następnie wybuchł pożar o niewyobrażalnej skali, ryczący słup ognia, który płonął bez przerwy przez lata, każdego dnia. Sowieci zrobili to, co potrafili najlepiej, zrzucili bombę atomową.
Rosja zrzuciła na siebie bombę atomową dwa razy silniejszą niż ta, która spadła na Hiroshimę. Brzmi szokująco, prawda? W rzeczywistości ta bomba rozwiązała trzyletni problem w zaledwie dwadzieścia trzy sekundy. Jesienią tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku na środku odległej pustyni w Uzbekistanie Związek Radziecki zdetonował bombę atomową na płonącym polu gazowym. To nie był jednorazowy incydent. Rosja wielokrotnie przeprowadzała wybuchy jądrowe. To był czas, gdy rosyjska fascynacja bronią jądrową realizowała ambicje kosztem własnego narodu. Dlaczego Rosja zbombardowała się nuklearnie i jak tym rozwiązała wielki problem? Aby to zrozumieć, pozwólcie, że ujawnię ogromną pomyłkę, którą Związek Radziecki popełnił dekady temu. W drugiej wojnie światowej radziecki system energetyczny zależał prawie wyłącznie od węgla. Po odcięciu Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich przez inwazję Hitlera od ważnych regionów wydobycia węgla, kraj doświadczył poważnego kryzysu energetycznego. Gdy kończył się węgiel, planiści Stalina szukali alternatywy i gaz ziemny stał się obiecującą, choć wciąż nieprzetestowaną opcją. I znaleźli pomysł. Departament Przemysłu Naftowego, zachęcony wcześniejszymi sukcesami w budowie rurociągów naftowych, zaproponował budowę gazociągu z nowo odkrytych złóż w pobliżu Saratowa, około osiemset kilometrów na południowy wschód od Moskwy, bezpośrednio do stolicy. Po wojnie i z początkiem zimnej wojny potrzeba niezależności energetycznej stała się jeszcze pilniejsza. Stany Zjednoczone już wcześniej zabezpieczyły sobie silne sojusze z producentami ropy na Bliskim Wschodzie, zapewniając sobie bezpieczeństwo paliwowe, ale Sowieci mieli przebiegły plan. Przywódcy sowieccy rozumieli, że jeśli uda im się znaleźć i kontrolować znaczące rezerwy ropy i gazu, nie tylko zabezpieczą własną gospodarkę, ale także uczynią Europę, tradycyjnych sojuszników Ameryki, zależną od sowieckiej energii. Po ukończeniu sowiecki gazociąg miał mieć długość trzy tysiące pięćset mil i dostarczać od czterdziestu do siedemdziesięciu milionów metrów sześciennych gazu ziemnego rocznie do kilku krajów europejskich. Europa dostarczała sprzęt i technologię do budowy gazociągu, a Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich miał spłacić inwestycję w ciągu dziesięciu lat z oprocentowaniem siedem przecinek siedemdziesiąt pięć procent, oddając równowartość w gazie ziemnym. Szacowany koszt projektu dla Związku Radzieckiego to ok.
dziesięć miliardów dolarów, obejmując także zyski europejskich firm z kontraktów na gazociąg. Władze przewidywały, że Związek Radziecki wkrótce może dostarczać około trzydzieści pięć procent zapotrzebowania Europy Zachodniej na gaz. To budziło obawy dotyczące europejskiej zależności od Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich w zakresie kluczowych zasobów energetycznych, powodując napięcia między Wschodem a Zachodem oraz nieporozumienia wśród europejskich i amerykańskich sojuszników. A Sowieci zaczęli odnosić sukcesy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku radzieccy badacze odkryli złoża gazu Szybielinka na terenie dzisiejszego obwodu charkowskiego na Ukrainie. Sześć lat później odkryli w Uzbekistanie złoża gazu Gazli z zasobami szacowanymi na dwadzieścia pięć bilionów stóp sześciennych. Poszukiwania trwały dalej i w basenie Amu Darii dokonali szeregu ważnych odkryć węglowodoru. Złoże Utrbalak odkryto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku po rozpoczęciu wierceń w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Te zasoby odegrały kluczową rolę w zasilaniu radzieckiej gospodarki i wpłynęły na jej strategię podczas zimnej wojny. Wszystko przebiegało zgodnie z radzieckim planem, ale potem coś poszło strasznie nie tak. pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku na polu gazowym Utrbalak prace wydawały się rutynowe. Na wielu wczesnych stanowiskach poszukiwań często pomijano protokoły bezpieczeństwa. Procedury istniały tylko na papierze i były ignorowane, bo pracownicy sądzili, że dobrze znają teren. Nie wiedzieli, jak niebezpieczna jest ta studnia. Wiercenia kontynuowano na polecenie wykonawcy. Poza inżynierami, naukowcami i wykonawcami niewielu rozumiało ogromny potencjał i zagrożenie gazu pod ziemią. A to, co zrobili potem, stało się niewyobrażalnym problemem. Nie na dni czy tygodnie, ale na lata. Przy odwiercie numer jedenaście wywiercono na głębokość dwa tysiące czterysta dziewięć metrów, czyli ok, półtorej mili pod ziemię. Ale pod nimi znajdowało się ogromne złoże gazu, zamknięte pod olbrzymim trzysta atmosfer. To ciśnienie porównywalne do ciężarówki stojącej na twoim dużym palcu u nogi. Potem stało się nieuniknione. Pracownik przypadkowo natrafił na kieszeń gazu. Wiertło przebiło warstwę, a ciśnienie wywołało gwałtowny wyrzut gazu na powierzchnię z rykiem. Siła zniszczyła stalowe rusztowanie i objęła cały teren. Odwiert jedenaście przestał być projektem. Stał się centrum jednej z najniebezpieczniejszych katastrof gazowych, z jakimi Związek Radziecki kiedykolwiek musiał się zmierzyć. Nikt nie wie, ilu pracowników wiertniczych zginęło tego dnia. Oficjalne raporty nigdy o tym nie wspomniały. Historia tego nie odnotowała. Ale wszyscy pamiętają pożar.
W jakiś sposób w chaosie wybuchu iskra zapaliła ulatniający się gaz. To, co nastąpiło potem, było pożarem o niewyobrażalnej skali. Ryczący słup ognia, który płonął bez przerwy przez tysiąc sześćdziesiąt cztery dni. Każdego dnia spalał około dwanaście milionów metrów sześciennych gazu ziemnego, znikając w niebie w ogromnej, oślepiającej eksplozji. Ciepło było tak silne, że na wiele kilometrów zmieniało noc w dzień. Płomienie były widoczne z daleka, nawet spoza horyzontu, a powietrze falowało od intensywnego gorąca. Katastrofa zabiła wydajność pola i zdewastowała ekosystem. Kamil Mongolszew, szef zespołu gaszącego pożar, prowadził dziennik. Opisał w nim sceny niemal zbyt tragiczne, by je sobie wyobrazić. Wspominał, że nocą stada migrujących ptaków i chmury owadów, przyciągnięte światłem, wpadały w ten ognisty taniec śmierci i spadając, spalały się, często zanim jeszcze dotarły do ziemi. Wielu uważa, że gdyby to zdarzenie wydarzyło się przed erą przemysłową, uznano by je za dowód istnienia niewidzialnej siły lub dzieło kultu religijnego. Choć to brzmi intensywnie, trzy lata to daleko do rekordu najdłużej płonącego ognia. Według naukowców najdłuższy pożar na Ziemi trwa już sześć tysięcy lat. To miejsce zwane Płonącą Górą w Australii europejscy odkrywcy początkowo uznali za wulkan. W dziewiętnastym wieku naukowcy odkryli, że to nie był wulkan. To był płonący pokład węgla, który tlił się około trzydzieści metrów, czyli mniej więcej sto stóp pod powierzchnią. W odległej przeszłości musiał się zapalić i już nie zgasł. Najstarszy ogień stworzony przez człowieka ma tylko około tysiąc pięćset lat. Ogień w świątyni Jatsa Atasz-Beram w Iranie płonie nieprzerwanie od czasów Cesarstwa Rzymskiego. Ale pożar na polu Utrbalak nie był przypadkiem natury, lecz ludzkim błędem. Inżynierowie na miejscu byli gotowi zrobić wszystko, by go zatrzymać. Tradycyjne metody gaszenia były bezskuteczne wobec skali i siły odwiertu numer jedenaście. Przez trzy nieustępliwe lata pożar szalał dalej. Naukowcy szukali rozwiązań, ale każda próba kończyła się niepowodzeniem. Wypróbowali rosyjską artylerię, potężne armatki wodne i wszelki dostępny ciężki sprzęt inżynieryjny na pustyni. Nic nie przynosiło efektu. Strażacy próbowali nawet bardziej technicznego rozwiązania, instalując pokrywę wyposażoną w system odciążenia ciśnienia. Plan był prosty: uszczelnić szyb, skierować gaz do rur, obniżyć ciśnienie i zdusić ogień. Przez chwilę wydawało się, że mają szansę. W styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego częściowy montaż pokrywy zapowiadał sukces, lecz był on krótkotrwały. W ciągu kilku tygodni ziemia wokół miejsca pękła, tworząc kratery z siarczkami, uwalniając trujący gaz i pogłębiając katastrofę ekologiczną. Wszelka nadzieja gasła, każdy eksperyment zawiódł. Wielu miejscowych już pogodziło się z tym, że ten pożar nigdy nie ustanie.
W tym czasie, gdy radziecki Departament Eksploracji zmagał się z katastrofą w Utrbalakku, toczył się też inny wyścig. Wyścig o energię jądrową i broń nuklearną podsunął im szalony pomysł. Sowieci już doświadczyli, jak potężna jest bomba jądrowa. Związek Radziecki zaskoczył świat, detonując pierwszą broń jądrową w Kazachstanie na długo przed przewidywaniami amerykańskiego wywiadu. W efekcie rozpoczął się bezwzględny wyścig ze Stanami Zjednoczonymi o rozwój broni termojądrowej, bomby wodorowej. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku Stany Zjednoczone przetestowały pierwszą bombę wodorową na Wyspach Marshalla. Jej siła była setki razy większa niż bomby w Hiroshimie. Wielka Brytania dołączyła do klubu nuklearnego kilka tygodni wcześniej. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku test Castle Bravo zakończył się katastrofą przez błędne obliczenia naukowców, powodując radioaktywną chmurę i skażenie Wysp Marshalla. W listopadzie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku Związek Radziecki przeprowadził własną detonację termonuklearną, powodując trwałe skutki zdrowotne u społeczności kazachskich. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Związek Radziecki przeprowadziły ponad sto testów nuklearnych w ciągu roku. Ta gorączka ustąpiła miejsca dobrowolnej przerwie, gdy rozpoczęły się rozmowy na temat stałego zakazu. Francja została czwartą potęgą nuklearną w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, a już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim świat mierzył się z zagrożeniem wojny nuklearnej podczas kryzysu kubańskiego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku traktat o częściowym zakazie prób jądrowych zakazał większości wybuchów nuklearnych. Jednak testy podziemne były kontynuowane. Francja i Chiny odmówiły podpisania traktatu, co sprawiło, że wyścig zbrojeń trwał dalej. Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich podpisał traktat, ale jednocześnie szykował coś szalonego. W Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich połączenie doświadczenia technicznego zdobytego przez lata testów nuklearnych oraz desperacji, by powstrzymać niekontrolowany gazowy pożar, wkrótce doprowadziło radzieckich inżynierów do zaproponowania niewyobrażalnego użycia bomby atomowej do zduszenia płomieni odwiertu numer jedenaście. Latem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku radzieccy urzędnicy osiągnęli punkt krytyczny. Wtedy fizycy zaproponowali śmiałe, niemal niewiarygodne rozwiązanie. Zdetonować bombę jądrową pod ziemią na głębokości około tysiąc pięćset metrów blisko szybu odwiertu numer jedenaście. Wydawało się to głupie, ale rzeczywistość była zupełnie inna. Ich obliczenia wykazały, że fala uderzeniowa zmiażdży ściany odwiertu, uszczelni kieszeń gazową i natychmiast ugasi pożar. To było ryzykowne. Istniała realna obawa, że wybuch jądrowy może pogorszyć sytuację. A jeśli wybuch naprawdę wzmocni płomienie? A co jeśli całe pole gazowe zapali się w reakcji łańcuchowej, której nie da się zatrzymać? Mimo to rozkaz został wydany. Dlaczego? Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich już wtedy eksperymentował z wybuchami jądrowymi do celów cywilnych.
Po sukcesie bomby jądrowej kraje zaczęły się zastanawiać, jak wykorzystać ogromne zapasy głowic poza wojną lub obroną. Stany Zjednoczone znalazły się w czołówce. Myślenie to zaowocowało programem Plowshare, czyli użyciem wybuchów jądrowych w inżynierii cywilnej. Logika była prosta. Wybuch jądrowy w kilka sekund osiągał to, co tradycyjne wiercenie czy wysadzanie wymagały miesięcy i wyższych kosztów. Sowieci też zauważyli ten potencjał. W czasie zimnej wojny, gdy broń jądrowa kojarzyła się głównie z militariami, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich potajemnie planował jej użycie do celów pokojowych. Tak rozpoczął się program numer siedem – Wybuchy jądrowe dla gospodarki narodowej. Oficjalnie został uruchomiony pod kierownictwem Aleksandra D. Zarchanikowa, głównego konstruktora broni z laboratorium jądrowego Czelabińsk siedemdziesiąt, a głównym naukowcem był Oleg L. Hardrowski. Program początkowo opierał się na amerykańskim modelu użycia wybuchów jądrowych do prac ziemnych i wydobycia ropy, lecz w ciągu pięciu lat rozszerzono go na sześć siedem zastosowań, angażując dziesięć radzieckich ministerstw. Jednym z głównych zwolenników był Jefrem Pislowski, były minister Ministerstwa Budowy Maszyn Średnich, napędzającego radziecki program broni jądrowej. Sławski, zafascynowany programem Plowshare, wierzył, że wybuchy jądrowe zrewolucjonizują przemysł. piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku na polecenie Jefrema Pislowskiego Sowieci opuścili sto czterdzieścikilotonowe urządzenie jądrowe w zamarzniętą ziemię na głębokość sto siedemdziesiąt osiem metrów na poligonie Czagan w północnym Kazachstanie. Wybuch utworzył wielki krater, który szybko wypełnił się wodą, tworząc sztuczne jezioro w sercu kazachskiego stepu. Sławski, znany z zamiłowania do pokazów, ponoć jako pierwszy pływał w radioaktywnych wodach. Od tej chwili program numer siedem marzył o czymś większym. Urządzenia jądrowe nie miały służyć już tylko do tworzenia kraterów. Miały służyć do zwiększania wydobycia ropy, drążenia magazynów w solnych kopułach i gaszenia pożarów szybów gazowych. W tym roku radziecki program wykorzystania energii jądrowej do prac ziemnych skupił się na ambitnym celu – zmianie mapy Rosji. Dorzecze Wołgi i Morze Kaspijskie od lat kurczą się przez zmiany klimatu i rosnące potrzeby miast oraz rolnictwa. Proponowano budowę sto dwanaściokilometrowego kanału, który miałby kierować wody arktyczne z Pieczory do Kamy, a dalej na południe do Wołgi i Morza Kaspijskiego. Największą przeszkodą było sześćdziesiąt pięć kilometrów wyniesionego terenu pośrodku trasy. Dla radzieckich inżynierów to nie był problem, lecz okazja. Ich rozwiązaniem było po prostu przebicie się przez twardą ziemię setkami ładunków jądrowych, odpalając nawet dwadzieścia naraz. Łączna siła do trzy tysiące kiloton, czyli równowartość dwieście bomb zrzuconych na Hiroshimę, zostałaby tam uwolniona. Brzmi szalenie, prawda?
Tak właśnie było. Program był tani, szybki i przynajmniej na papierze zadziwiająco skuteczny. Inżynierowie go uwielbiali. Rząd go uwielbiał. A jego wczesne sukcesy zaszczepiły pomysł na jeszcze śmielsze zastosowanie – użycie bomby jądrowej do rozwiązania jednego z największych problemów, czyli zatrzymania pożaru gazu Utrbalak. Broń, którą planowali użyć, miała aż trzydzieści kiloton, czyli dwukrotnie większą siłę wybuchu niż bomba zrzucona na Hiroshimę. Aby zrealizować ten plan, ekipy sprowadziły specjalnie zaprojektowane wiertnice do przygotowania podziemnej detonacji. Bezpieczeństwo było kluczowe, ponieważ w odległości zaledwie dwadzieścia siedem kilometrów, czyli około siedemnaście mil od miejsca wybuchu, mieszkali cywile. To było ryzykowne, skomplikowane i bezprecedensowe, ale uzyskało oficjalną aprobatę. Byłby to pierwszy raz, gdy Związek Radziecki próbował użyć wybuchu jądrowego do ugaszenia pożaru gazu. Dwa wąskie szyby, szerokie na stopę, wywiercono możliwie blisko płonącej wieży. Każdy z nich osiągnął głębokość około tysiąc czterysta metrów, czyli około cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt trzy stóp, zatrzymując się zaledwie trzydzieści pięć metrów od szybu, odwiertu numer jedenaście. Do jednego z tych szybów inżynierowie opuścili bombę jądrową o sile trzydzieści kiloton. Szyb zasypano cementem, by powstrzymać wybuch i jego wydostanie się na powierzchnię. Kontrola była kluczowa, szczególnie przy tak dużej sile destrukcyjnej, blisko zaludnionego obszaru. Gdy wszystkie przygotowania zostały zakończone, wydano rozkaz i bomba została zdetonowana. Radziecka gazeta Prawda, Prawda Wostoka później opisała tę sytuację. W zimny jesienny dzień tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku potężny podziemny wstrząs poruszył biały piasek i rzadką trawę pustyni. Nad równiną uniosła się zakurzona mgła. Pomarańczowy płomień płonącego odwiertu przygasł. Najpierw powoli, potem coraz szybciej, aż w końcu zamigotał i zgasł. Po raz pierwszy od tysiąc sześćdziesiąt cztery dni powróciła cisza. Ryczący strumień gazu zniknął. Po trzech latach nieustannego ognia wszystko skończyło się w zaledwie dwadzieścia trzy sekundy. Brzmi jak cud, prawda? Tak naprawdę to była magia nauki. Ładunek jądrowy detonuje się głęboko pod ziemią, obok przeciekającego zbiornika gazu w specjalnej komorze. W odróżnieniu od metod wodnych i chemicznych, nie tylko schładza ogień, ale usuwa źródło spalania. Ponieważ zbiorniki gazu są pod dużym ciśnieniem, wycieki zwykle pojawiają się wzdłuż pęknięć skały. Fala uderzeniowa wywołana wybuchem jądrowym spręża i zapada skałę, uszczelniając te pęknięcia i odcinając przepływ gazu. Ogień nie może się utrzymać bez paliwa, więc całkowicie gaśnie. Sukces odwiertu numer jedenaście uratował miliardy metrów sześciennych gazu.
To był pierwszy raz w historii, kiedy bomba jądrowa została użyta do ugaszenia pożaru ropy lub gazu. Ale to nie był ostatni taki przypadek. W kolejnych latach radzieccy inżynierowie wielokrotnie stosowali tę ekstremalną metodę, aby opanować wymykające się spod kontroli odwierty. Kilka miesięcy później pożar na polu gazowym Pamuk rozprzestrzeniał się przez liczne odwierty. Pewni siebie po sukcesie, inżynierowie uznali, że bomba o mocy czterdzieści siedem kiloton zakopana na dwa przecinek czterdzieści cztery kilometry pod ziemią wystarczy. Proces powtórzono. Wiercenie, opuszczenie urządzenia, cementowanie i detonacja. Po kilku dniach ogień zgasł. W maju tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku wyciek gazu, który palił się dwa lata na polu Miske w południowo-wschodnim Turkmenistanie, ugaszono kolejnym podziemnym wybuchem. W lipcu tego roku pożar na Ukrainie ugaszono detonacją trzy przecinek osiem kilotona na głębokości ponad dwa przecinek cztery kilometry pod ziemią. Ostatnia znana próba miała miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku na polu gazowym Kumszinskoja na zamarzniętym północno-wschodnim wybrzeżu europejskiej części Rosji. Jestem pewien, że źle wymawiam te nazwy. Tym razem eksplozję trzydzieści siedem przecinek sześć kilotona przeprowadzono na głębokości tysiąc pięćset jedenaście metrów. Sprawy nie potoczyły się zgodnie z planem, bo nie znano dokładnej lokalizacji wycieku i wybuch nie zdołał go uszczelnić. Podano niewiele danych, ale Sowieci chybili cel i musieli wykonać dodatkowe odwierty odciążające. Wybuch na polu gazowym Pamuk był najgłębszą i najsilniejszą próbą gaszenia pożaru energią jądrową w historii Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Związek Radziecki przeprowadził sto dwadzieścia cztery pokojowe eksplozje jądrowe na swoim terytorium, z czego pięć służyło gaszeniu pożarów szybów gazowych, ale czasami rzeczy, które brzmią naprawdę świetnie, w rzeczywistości wcale takie nie są. Mówimy tu o bombach jądrowych wywołujących śmiertelne promieniowanie. Jeśli myśleliście, co z promieniowaniem, byliście krok przed wieloma naukowcami. Rzeczywistość była złożona. Duży opad promieniotwórczy czynił eksperymenty niepraktycznymi. Wybuchy tworzyły zbyt radioaktywne jaskinie. W eksperymentach z energią parową eksplozje gotowały podziemną wodę, często powodując nieprzewidywalne wyrzuty radioaktywnej pary na powierzchnię. W zbiorniku Czaganu, miejscu pierwszego radzieckiego wykopu nuklearnego z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, poziomy promieniowania miały własną historię. Do lat dziewięćdziesiątych dawki promieniowania na krawędzi krateru wciąż były około sto razy wyższe niż naturalne tło, a woda w środku zawierała stężenia radionuklidów sto razy przekraczające normy dla wody pitnej.
To po prostu oznaczało, że woda w środku była zbyt skażona, by ją pić. Już sto do stu pięćdziesięciu metrów od krateru poziom promieniowania był normalny. Około dwadzieścia procent substancji radioaktywnych wydostało się poza strefy wybuchu, a część dotarła do Japonii. Badania Kazachskiego Instytutu Medycyny Radiacyjnej i Ekologii ukazały ponury obraz. Osoby narażone na promieniowanie podczas radzieckich testów nuklearnych miały znacznie wyższą ogólną i nowotworową śmiertelność. Szkody dotknęły też innych. Badania wykazały, że zwiększone ryzyko poważnych chorób utrzymywało się przez dwa pokolenia, obejmując osoby narażone, ich dzieci i wnuki. Dane o czwartym pokoleniu są niepełne, lecz ludzkie dowody trudno zignorować. W wioskach w pobliżu dawnego poligonu Semipałatyńsk można spotkać małe dzieci urodzone bez kończyn lub zmagające się z nowotworami, zanim jeszcze rozpoczną naukę w szkole. Nawet pożar gazu w Utobalaku, uznany przez Związek Radziecki za udaną operację bez wycieku promieniowania, nigdy nie został całkowicie uznany za bezpieczny. Aby poprzeć to twierdzenie, Sowieci nigdy nie opublikowali szczegółowych niezależnych badań promieniowania, więc zapewnienia o braku zagrożenia nigdy nie zostały niezależnie zweryfikowane. Ludzie mieszkali i pracowali tam po wybuchu, lecz długoterminowe skutki zdrowotne są nadal niepewne. Radzieckie dokumentacje medyczne tych miejsc były często niepełne lub tajne. Semipałatyńsk, czyli krater Czagan, również miał raporty dotyczące promieniowania, ale Związek Radziecki dobrze je ukrywał, pozwalając programowi działać bez publicznej kontroli. Ponieważ wybuchy w Czaganie i Utrabalaku były tak widoczne, Stany Zjednoczone oficjalnie uznały test w Czaganie za ukrytą próbę broni i naruszenie traktatu o częściowym zakazie prób jądrowych z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, zmuszając Związek Radziecki do podpisania traktatu o pokojowych wybuchach jądrowych, pokojowe wybuchy jądrowe w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Nałożył on surowe ograniczenia. Żaden pojedynczy wybuch nie mógł przekroczyć stu pięćdziesięciu kiloton. Łączna moc serii wybuchów nie mogła przekroczyć tysiąc pięćset kiloton. Wszystkie strony musiały udostępniać dane techniczne, umożliwiać inspekcje i współpracować przy weryfikacji. Dla Moskwy kluczowym motywatorem był planowany kanał Kama Pietra, megaprojekt wymagający dziesiątek lub setek wybuchów jądrowych do przebicia się przez wyżyny. Do tego czasu Stany Zjednoczone Ameryki zrezygnowały już z ambicji pokojowe wybuchy jądrowe w programie Plowshare. Nawet ładunek sto pięćdziesiąt kiloton mógłby spowodować poważne skażenie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku w Jakucji Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich użył wybuchu jądrowego do stworzenia podziemnego zbiornika dla wydobycia złota. Wybuch spowodował nieoczekiwane pęknięcia otaczających skał, co pozwoliło radioaktywnym gazom wydostać się na powierzchnię. Gleba i roślinność są skażone, mieszkańców ewakuowano, a teren uznano za niebezpieczny na dziesięciolecia.
Traktat o całkowitym zakazie prób jądrowych, czyli Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty, poszedł jeszcze dalej, całkowicie zakazując wszelkich pokojowych wybuchów jądrowych. Ale nie wszyscy byli za. Chiny podpisały Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, ale jeszcze go nie ratyfikowały, nalegając, że zakaz pokojowych wybuchów jądrowych powinien zostać ponownie rozpatrzony dekadę po wejściu traktatu w życie. Dlaczego? Ponieważ dla Rosji i Chin debata na temat ryzyka związanego z promieniowaniem była sprawą drugorzędną. Ich celem pozostało zachowanie możliwości użycia broni jądrowej, zarówno militarnie, jak i przemysłowo. Obawy o promieniotwórcze wycieki rzadko były ważniejsze niż strategiczne ambicje. W dwa tysiące dziesiątym roku proponowano użycie wybuchu jądrowego, by powstrzymać wyciek ropy z Deepwater Horizon w Zatoce Meksykańskiej. Jednak rząd Stany Zjednoczone Ameryki odrzucił ten pomysł, ponieważ wiedział, że koszt wybuchu jądrowego byłby znacznie większy niż pieniądze, które próbowali zaoszczędzić. Ale Rosja nie zmieniła myślenia. Po upadku Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich Rosja nadal zabiegała o wpływy w Kazachstanie, który jako kraj bez dostępu do morza stał się największym producentem uranu na świecie, podczas gdy Rosja jest szósta. Jej desperackie poszukiwania uranu i energii jądrowej były oczywiste. Kontrola nad tym surowcem dawała przewagę gospodarczą i ważną pozycję w światowej polityce energetycznej. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego oficjalnie rozpoczęto budowę pierwszej elektrowni jądrowej w Kazachstanie, we wsi Olkin, region Ałmaty, nad jeziorem Bałchasz. Oczekiwano, że realizacja projektu potrwa co najmniej dekadę, a całkowita inwestycja wyniesie około czternaście do piętnastu miliardów dolarów. Rosja została wybrana do prowadzenia budowy pierwszej elektrowni, podczas gdy Chiny mają przewodzić rozwojowi dwóch kolejnych elektrowni. Największą ironią było to, że radzieckie testy nuklearne już wcześniej naraziły około jeden przecinek pięć miliona ludzi na promieniowanie. Mieszkańców nie ostrzeżono o zagrożeniach, a część zachęcano do oglądania grzybów atomowych z wyznaczonych miejsc. Ludzie nadal mieszkali, uprawiali ziemię i pili wodę z skażonych terenów. Po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym rok na terenach skażonych promieniowaniem liczba przypadków białaczki, raka tarczycy i piersi była dwa trzy razy wyższa niż średnia krajowa. Wady wrodzone i mutacje genetyczne pojawiały się dużo częściej niż zwykle, a jednak kraj wydawał się o tym wszystkim zapominać, wielokrotnie wiążąc swój los z Rosją, podczas gdy mieszkańcy Kazachstanu wciąż zmagali się z ciągłymi niedoborami energii. Wkrótce zobaczysz, jak Rosja i większość krajów walczy o uran. Dlaczego? Ponieważ wyścig zbrojeń nuklearnych, który zwolnił pod koniec dwudziestego wieku, powrócił.
Obecnie dziewięć krajów, Stany Zjednoczone, Francja, Wielka Brytania, Rosja, Indie, Pakistan, Izrael, Chiny i Korea Północna, posiada łącznie około trzynaście tysięcy głowic nuklearnych. To wystarczy, by kilkakrotnie zniszczyć cywilizację i nie zamierzają na tym skończyć. Państwa z bronią jądrową dążą do powiększania arsenału, a te bez niej chcą stać się niezależnymi mocarstwami nuklearnymi. Iran od lat osiemdziesiątych realizuje ambicje nuklearne i nadal potajemnie nad tym pracuje. Ale tu nie chodzi tylko o głowice, chodzi też o energię. W miarę jak węgiel i ropa, tradycyjne paliwa tracą na znaczeniu, światowe zapotrzebowanie na energię wciąż rośnie. Wyścig o energię jądrową jest tak zacięty jak o broń jądrową. Gdzie to się ostatecznie skończy, pokaże dopiero czas. Dziękuję za oglądanie.